Witam bardzo serdecznie na 50. Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu, specjalnie dla telewizji Małopolskiej TV Trubadurzy, którzy mają już własną gwiazdę w Opolu.
No i właśnie mamy swoją gwiazdę w Opolu, jest to prawdziwa stolica polskiej piosenki, można powiedzieć, tu rozpoczynaliśmy tak zwaną swoją karierę, wielką scenę, to była scena właśnie tu w Opolu. W 1966 roku rozpoczęła się ta wielka nasza jazda po Polsce, także kochani, do tej pory gramy na żywo, nie używamy żadnych lupów, także muzyka jest na żywo i można powiedzieć, trubadurzy żyją i se znakomicie dają radę, a że przykro nam jest troszeczkę, że nie możemy tego pokazać, żeby zagrać, ale fajnie, że chociaż tą gwiazdę, dlatego dziękujemy ślicznie prezydentowi miasta, pani Joannie. I tak, to jest pani Joanna, która prowadzi fundację Polskiej Piosenki w Opolu. Także kochani, także jesteśmy dumni z tego, także trubadurzy będą dalej, dalej, dalej.
No tak, ale macie gwiazdę, jesteście wielcy, cały czas gracie na żywo. Gdybyś mógł porównać teraz te festiwale, jakie są teraz w Opolu, w amfiteatrze, takie bardzo skomercjalizowane w porównaniu z tym, kiedy wy tutaj święciliście największe triumfy.
No tutaj wtedy trzeba było mieć duży głos. Wtedy nie było tych tak zwanych afrodyzjaków muzycznych, gdzie można było podbić głos.
Raz, 2, 18.
Dzisiaj trzeba śpiewać na żywo, no, a trubadurzy są tego przykładem właśnie. I tu w Opolu się śpiewało na żywo, do tej pory się śpiewa na żywo, ale technika właśnie sprowadziła to, że ludzie troszeczkę leniuchują, że się podbijają, się podpierają różnymi lupami, a my sobie jakoś dajemy radę, ale wszyscy mają prawo po prostu robić to, co chcą.
Raz, 2, 8. Raz, 2, 88. Raz, 2, 93. I 1 900 100 900. Może jeszcze troszkę, odrobinę może jeszcze. No dobra, tak będzie chyba ok, tak?
No to w takim razie za momencik już, panowie, czego wam należy w ogóle życzyć na kolejne lata, bo już gwiazda jest, Festiwal Polskiej Piosenki jest, trubadurzy, jak widzę, wspaniale wyglądają i się dobrze trzymają.
Czy Państwo mnie słyszą, szanowni Państwo? Nie słyszą. I jeszcze głośniej.
No to co dalej?
No jak to? Trzeba nam życzyć nowego przeboju, który będzie wylansowany podczas festiwalu następnego w Opolu. Bo tutaj zaczynaliśmy i tutaj te piosenki, które zdobywały nagrody i wyróżnienia, nadal się cieszą wielką popularnością. No i cóż, nam jest tylko przykro, że nie będziemy mogli zauczestniczyć jako wykonawcy i zaśpiewać chociaż jedną naszą taką wielki hit, który tutaj był jako premierową mieliśmy piosenkę. Więc no cóż, no jest nam przykro, ale może w następnym roku organizatorzy nie zapomną o nas.
Słuchajcie, no w takim razie ja już trzymam kciuki. Umawiamy się, że przygotowujecie premierę i 51.
Tak?
Tak jest.
festiwal za rok będzie należał do zespołu Trubadurzy.
Tak jest.
Następne 50 lat będzie nasze.
Tak, dziękujemy bardzo, dziękuję.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.